To już jest połowa choinki, więc znowu będzie w tym roku taka wielka, wielka, wielka. I tutaj już jest gwiazda. Powoli przygotowania do świątecznego klimatu. Chodźcie, kochane, patrzcie, jakie fajne.
Gdzie jest
Mamy chipsy. Te są na ulubione, bo są trochę lekko solone, kukurydziane. I słuchajcie, wracamy sobie z Rossmana. Byłam, bo musiałam sobie kupić piankę do mycia twarzy, która już mi się skończyła, ale zobaczyłam.
I nawet widziałyśmy karuzelę.
Tak, była już karuzela. Jak widzieliście, też była pół choinki, to znaczy nie pół, ale podstawa choinki już rozłożona, więc już pomalutku przygotowują się na święta.
Latać pięta.
Będzie choinka taka duża jak co roku pod sam aż sufit. Nie wiem, ile ona ma metrów, ale jest naprawdę przeogromna. Właśnie zeszliśmy na plac zabaw, na ten tutaj najbliższy, jak widzicie.
I nie to jako zwierzętami.
Poczekaj na chwilkę. Tak, napiszcie w komentarzu, kto lubi z Was chrupki kukurydziane. My uwielbiamy. I tak jak naprawdę same w sobie są wciągające, to te solone są już naprawdę jeszcze bardziej wciągające. Bardzo smaczne. No, a i więc tak, miałam jeszcze Wam pokazać, to znaczy zaraz Wam pokażę, usiądę na ławce, co kupiłam do twarzy. No, to w sumie już idę. Jednak sobie nie usiądę, bo jest mokra ławka, ale pokażę Wam tak tutaj z ręki. Słuchajcie, mydełko do mycia buzi. Wiecie, że od jak...
Usiądź tam na zjeżdżanie.
Nie, zjeżdżalnia też jest mokra. Dziękuję, postoję. Dobrze wiecie, że od pewnego czasu jestem fanką mydełek, czyli żeli pod prysznic. Przepraszam, no żeli pod prysznic w postaci mydła, może tak to powiem. Albo jeszcze bardziej tak mądrzej to powiem, że mydełko pod prysznic, mydełko do mycia pod prysznicem, coś takiego. Potem jeszcze jestem fanką szamponu w mydełku, tak, szampon w mydle. No i teraz jest mydełko do mycia buzi, słuchajcie, coś nowego, coś czego nie miałam jeszcze, a coś, co chciałam kupić, tylko po prostu nie widziałam. Miałam już w koszyku, słuchajcie, taką samą piankę właśnie, takie same do mycia buzi, tylko że w formie pianki, tak jak kiedyś Wam pokazywałam, ale jak zobaczyłam już to mydełko, no to po prostu mówię, wezmę. Kosztowało 3 euro. No i było jeszcze takie drugie z innej firmy, z drzewem herbacianym, słuchajcie, jeszcze fajniejsze. I tak miałam dość długo dylemat taki, które z nich wybrać, które wziąć, to czy tamte drugie.
No i jednak na razie padło na to. Zobaczymy, jak ogólnie się tym mydełkiem będzie myło. Jeżeli to mydełko mi się skończy,
Dlaczego? Po co idzie?
no to oczywiście zakupię jeszcze tamto drugie.
Idziemy pójdziemy, bo tu to może on chyba nie, bo ja pójdę.
Więc tak, no takie fajne mydełko. No, to takie nowość. Zobaczymy. Już musiałam naprawdę coś kupić, bo mi się skończyło. Mam nadzieję, że będzie mi się dobrze używało, że będzie w miarę fajnie ten makijaż mył, zmywało i no i tyle w zasadzie.
Piłki ci sobie
No, zobaczymy. Dam Wam oczywiście znać, będę Wam relacjonować. Miałam dzisiaj nie nagrywać żadnego vloga, ale tak spontanicznie pomyślałam, wyciągnę telefon i nagram. No i nagrywam. Nie wiem, czy będzie długi, czy będzie krótki. Jaki będzie, taki będzie. Już Ci pomagam. Chcesz wejść?
Piłki tu.
Chrupki się rozsypały. Ojej. Dzisiaj potrzebuję jakoś dużo tlenu, słuchajcie, i potem się do Was odezwę, jak będę w domu. Tutaj dziewczyny już rysują.
Cześć!
Rysują, cześć. Rysują, kolorują, ślaczki piszą, malują, wszystko robią po prostu.
Ja to tak robię.
Jak ładnie kredeczką, no, pięknie. Ojejku, tu jest brokatowy rysunek. Tanguś, jeszcze jest piesek. Ojejku, jaki ty jesteś duży. Nie mieścisz mi się, Tango.
Czy nie wiesz?
Muszę tak oddalić, żebyś mi się tutaj w kadrze zmieścił. O, pod tym kątem. Sarenka. O, zawstydził się. Chyba nie chce być nagrywany. U nas jeszcze halloweenowe tematy.
Cześć! No jej. Cześć!
Witam Was, kochani, serdecznie w nowym dniu. Sobie usiądę, troszeczkę się do Was odezwę. Wczoraj już nic nie nagrywałam, jakoś zleciał ten dzień bardzo szybko, powiem Wam. Zaraz Wam pokażę, jakie piękne cudo, jaką piękną, cudowną rzecz zrobiłyśmy wczoraj z dziewczynami. Bardziej ja zrobiłam. Taki, no może trochę późno, ale wiecie, lepiej późno niż wcale. Taka jesienna dekoracja, bardzo piękna z liści, kwiaty z liści klonu, klon? Chyba tak. Więc zaraz Wam pokażę, jest bardzo fajna, przyjemnie się nam na to patrzy. No więc, no tak. Zaraz idziemy na spacerek z psiakiem, potem idziemy chyba do sklepu. No mówię chyba, bo no do końca nie wiem, czy pójdziemy, ale chyba tak. Pójdziemy do sklepu po spożywcze rzeczy, bardziej po śledzie, słuchajcie. Mamy ochotę na śledzie z dziewczynami, więc pójdziemy po śledzie. No i co? I może zaliczymy przy okazji jakiś malutki spacer. No, także zabieram Was ze sobą. No. No, my właśnie na spacerku. Tak jak widać, psiak w liściach, wąchacz. O.
Na Pana.
A dziewczyny mi tutaj śpiewają.
Samochodzik.
No. Także mamy dzisiaj 15 stopni, ale jest chłodno, bo jest pochmurno, słuchajcie. Nie ma słońca i nie jest tak cieplutko jak wczoraj, bo wczoraj to było naprawdę cieplutko. No a widzicie, nie ma słoneczka. No ale to nic. Nam i tak jest fajnie. Jeszcze dziewczynom nałożyłam już zimowe kurteczki, ale pod spodem za to są bardzo leciutko ubrane, więc jest w sam raz. Jest im ciepło i jest przyjemnie.
Mama.
No już wracamy, mamy śledzie.
7, 8,
Dwa opakowania. Dziewczyny lubią jeść, więc na kolację będą śledzie. No. Mamy jeszcze chrupeksy, więc idziemy dalej.
1.
Hej kochani, witam się z Wami, a tak naprawdę już chciałabym się z Wami pożegnać. No bo jak już widzicie, to znaczy mam tutaj zapalone światełko, lecz w takim klimacie chciałabym się do Was pożegnać. Jest godzina już 20. Właśnie wykąpałam dziewczyny, przeczytałyśmy sobie książeczki. Dzisiaj to były takie wierszyki ćwiczące języki oraz oczywiście Heniś. Tak. No, te dwie książeczki zostały przeczytane, więc no teraz dziewczyny już śpią, to znaczy zasypiają, a ja idę się zaraz kąpać. Zaraz Wam pokażę, jaki mam piękny bukiet z liści, który same robiłyśmy, raczej ja robiłam. Nie wiem, czy jeszcze tutaj we vlogu Wam o tym mówiłam, czy tylko na Instagramie się chwaliłam. Jeżeli tutaj Wam nie mówiłam, no to teraz Wam mówię, że mam piękny bukiecik. W zasadzie już go Wam mogę pokazać. Słuchajcie, piękny. To są róże. Robiłyśmy same. Dziewczyny mi trochę, wiecie, pomagały. O, mam w wazonie, więc proszę bardzo, taka piękna jesienna dekoracja u nas na stole jest. No, tak jak wspomniałam, idę się kąpać i będę odpoczywać. Dzisiaj był fajny, udany dzień. Co my robiłyśmy? No, byłyśmy na spacerku z psiakiem. Pokazywałam Wam, byłyśmy jeszcze w Penny, kupywałyśmy śledzie, jeszcze dziewczyny dorwały chrupki kukurydziane. Później zaniosłyśmy do domu śledzie, nie chciało mi się z nimi już chodzić. No i potem spotkałyśmy się też ze znajomą, tą dziewczynę z koleżanką się spotkały, z taką małą, fajną dziewczynką.
No i co, trochę poganiały, pobawiłyśmy się, zaszłyśmy na plac zabaw, dziewczyny się wyganiały i już ledwo na oczy teraz patrzały, więc fajnie, mam nadzieję, że będą fajnie spały. Ja muszę się ogarnąć, to włosy i w ogóle, więc znaczy ogarnąć do spania, już się umyć, zmyć makijaż, chociaż mój makijaż to w zasadzie, wiecie, no wcale nie jest taki mocny, ale już kończę, bo mi zaraz bateria padnie. Życzę udanego dnia albo wieczoru, zależy o jakiej porze mnie oglądacie. No i kochani, subskrybujcie mój kanał, lajkujcie, będzie mi bardzo miło i będę się bardzo cieszyć, bo nie wiem, czy wiecie, ale już we wcześniejszym vlogu wspominałam, że moje takie małe marzenie, mój taki cel jest, aby do grudnia tego roku już, kochani, zdobyć 1000 subskrypcji. Mam nadzieję, że mi w tym pomożecie, bo oczywiście bez Was tego nie osiągnę. Oczywiście jest już Was 500 i bardzo Wam serdecznie za to dziękuję. Jestem przeogromnie szczęśliwa, że już jestem na półmetku. Nie spodziewałam się tego, szczerze mówiąc. To jest taki cel, taki cel, marzenie, lecz wiecie, z dystansem do tego podchodzę trochę. Mam taką cichą nadzieję, że to się spełni, ale jak już naprawdę naocznie zobaczyłam, że już jest Was 500, no to byłam naprawdę zaskoczona, no i zadowolona. I mam nadzieję, że ze mną zostaniecie i mam nadzieję też, że te nowe osoby, które nie subskrybują mojego kanału, że jak to zrobią, to też zostaną ze mną. No i będziecie mnie oglądać, będziecie ze mną, będziemy razem tworzyć ten kanał, co jest najważniejsze. No i co, kochani, już nie przedłużam, bo mi zaraz na pewno bateria zgaśnie. Jeszcze raz dobrej nocy Wam życzę, miłego wieczoru. Jeżeli oglądacie to w dzień, to miłego dnia. I zapraszam Was na kolejny mój filmik. Trzymajcie się. Pa, pa.
A tu mój plusz. Tu mój pluszek. Mój pluszek, okruszek. Dobranoc.